Witam Was dzisiaj serdecznie i pozdrawiam. Dzisiaj omówię kilka spraw. Może zacznijmy od tego, że zbliżają się mrozy, zima, chłodne wiatry, takie mroźne i w jakiś sposób trzeba zabezpieczyć twarz. I chciałam Wam powiedzieć, jak ja to robię, że właśnie w zimie moja twarz zachowuje jędrność odpowiednią i wygląd fajny i w ogóle nie ulega, że tak powiem, takim zimnym temperaturom. Używam taki najzwyklejszy krem, który się nazywa Linomag Bobo A plus E. To jest właściwie krem dla dzieci, ale on świetnie daje sobie radę z naszą twarzą. Wystarczy przed wyjściem posmarować się takim kremem. Twarz, można też ręce, jeżeli nie nosimy rękawiczek. I wtedy on doskonale zabezpieczy naszą cerę przed wszelkimi, w cudzysłowie, urazami spowodowanymi zimną temperaturą, niską temperaturą. To jest taki podstawowy krem, ktoś mi kiedyś go doradził i muszę Wam powiedzieć, że to była bardzo dobra rada i chętnie z takich rad korzystam, także czekam też na rady od Was, może Wy macie jakieś fajne tego typu kremy. Natomiast dla osób, które wymagają czegoś jeszcze więcej, poleciłabym taki krem ochronny na wiatr i mróz. To jest krem, który zawiera w sobie kompleks lipidowy, trójgliceryny, również ochrania przed słońcem, co w zimie też się zdarza, prawda, że jest takie bardzo ostre słońce i nisko położone, więc tym bardziej niebezpieczne dla naszej cery. I ja od lat używam ten krem, na zmianę teraz z tym Bobo, Linomag. I jestem bardzo z tego kremu zadowolona. On bardzo szybko się wchłania, daje taką warstwę ochronną na twarzy, także spokojnie można nawet 2 godziny na mrozie spędzić i nic się z twarzą nie dzieje. Jeśli chodzi o włosy, no to na pewno dobrze jest w zimie nosić czapkę, ale jak ja zauważam, wiele kobiet nie nosi czapek, zresztą mężczyzn też. Nie wiem dlaczego, bo sobie pracują na zapalenie takie przewlekłe zatok i to nie jest dobrze. No ale jeżeli nie nosicie czapek, no to też te włosy trzeba czymś zabezpieczyć. Ja znalazłam taki olejek, on jest co prawda do stylizacji włosów, ale on bardzo daje fajny taki połysk na włosach i taką warstwę ochronną. Wystarczy raz psiknąć sobie na rękę, o w ten sposób, zobaczcie, rozetrzeć i te włosy o odpowiednio Tutaj naoliwić, że tak powiem. Wtedy one nie będą podatne tak bardzo na mróz i będzie można chodzić również bez czapki. Ale błagam Was, dbajcie o swoje zatoki, bo kto pierwszy raz przeszedł ból zatok, to na pewno już chodzi w czapce, więc chciałabym, żebyście jednak te czapki nosiły. Co jeszcze Wam dzisiaj powiem? Coś fajnego i ciekawego. Otóż powiem Wam, że całe moje życie zastanawiałam się, jak w takich okresach, kiedy przychodzi moda na noszenie chustek na głowie, dobrze w nich wyglądać. I tak kiedyś sobie wymyśliłam, że fajnie by było, jeżeli zakładam taką chustkę, a teraz znowu one są modne. O, zobaczcie, jak zakładam taką chustkę, to tu na górze, zobaczcie, że ona tak spłaszcza trochę, prawda? Spłaszcza i niefajnie wygląda. Zastanawiałam się, co zrobić, żeby tu podnieść. Więc pierwsze, co mi przyszło do głowy, że może lokówki po prostu na te włosy dać trochę dalej, żeby nie było widać i wtedy ta chusta będzie tutaj bardziej stała i będzie lepiej wyglądała. I wyobraźcie sobie, że to chyba nie dalej jak wczoraj jedna z moich znajomych na Facebooku poddała fajny pomysł. Otóż wystarczy mieć taki naramiennik. Kiedyś się nosiło takie, prawda, żeby podnieść ramiona. Teraz znowu jest to modne i kobiety znowu noszą takie ramiona, ale taką poduszkę naramienną można również wykorzystać w chustce. Otóż składamy chustkę na pół i wkładamy tą poduszkę do środka. Widzicie, ona jest tutaj. I wtedy, jak założymy chustę na głowę, o zobaczcie, to tu mamy nieco ją podniesioną i bardzo fajnie ona wygląda. Ta moja znajoma z Facebooku podała też taki fajny pomysł, że jeżeli ma się twarz bardzo taką nieowalną jak ja, tylko okrągłą, to wtedy tej chustki nie zawiązujemy bezpośrednio pod brodą, tylko trochę tak niżej, o zobaczcie. I wtedy tu mamy podniesione, tu mamy jakby wydłużoną twarz. Jeżeli mamy twarz owalną, możemy zawiązać w ten sposób. Możemy też zrobić takie modne zawiązanie, jakie jest w tej chwili. I zobaczcie z boku, jak to fajnie wygląda. O. Tutaj mamy podniesioną chustkę. Nikt nie wie, że tu mamy wsadzony taką poduszkę naramienną i całkiem fajnie to wygląda. Jeżeli nie znałyście jeszcze tego sposobu, to cieszę się, że Wam go podałam. Natomiast jeżeli Wy macie jakieś fajne sposoby na noszenie chustki, na ładne jej zawiązanie, to napiszcie to w komentarzach. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję. Do następnego czwartku. Pa!